Wykonaliśmy naszą pierwszą robotę i dostaliśmy pierwszą wypłatę.
Uwaga. Wykonaliśmy pierwszą robotę za psie pieniądze, bo niestety babka nie znała angielskiego. My norweskiego <laughs> oczywiście, że nie znaliśmy. Ale jesteśmy na dobrej drodze. Możliwe, że będziemy mieli u tej samej babki cały dom do malowania w poniedziałek. W sumie dostaliśmy więcej niż, na, niż się umówiliśmy. Nie jest źle, nie jest też za dobrze.
No, jest tak sobie, ale, ale generalnie, kurwa, ogarnęliśmy to, bo przez pie pierwszą chujową robotę dostaniemy drugą dobrą robotę, więc może być okej.
No. Totalnie. Jeżeli dostaniemy ten dom, to mamy tydzień, tydzień malowania.
Plus,
Jak się zepniemy, to mniej, ale jeżeli godzinową stawkę dostaniemy, to nie ma po co zapierdalać po prostu.
No. To się nie spinamy, no.
plus dostaliśmy dwa razy więcej niż, niż się umówiliśmy.
Niż się umówiliśmy.
Umówiliśmy się na, na, na marną stawkę.
Marną stawkę godzinową.
<laughs>
No.
Nie powiemy jaką, ale...
Nawet
No. A jeszcze tak w gwoli ścisłości malow- yy, sprzątaliśmy, pielęgnowaliśmy ogród. O.
No.
Cały ogród. To nie był mały ogródek, kurwa.
No nie był też duży, ale, ale było w nim trochę do roboty, po prostu.
No. To tyle materiału.
dotknąłem ślimaka pierwszy raz w życiu. Fuj.
Tyle materiału na teraz, bo niestety miejsce się powoli kończy. I myślę, że następny dopiero w poniedziałek, jeżeli znajdziemy robotę.
No.
No.